<gasps> Nie, jest minigra z wiatrówą? Jaja sobie robisz. Nie strzelać w szynszyle, strzelać w postaci z anime. Idealnie po prostu. Nie! Nie! No nie trafiłem tej! I tyle? To jeszcze raz. Sorry. Nie! Dwie szynszyle znowu. Od nowa. Przepraszam, mogę jeszcze raz? To jest dla mnie ważne. Nie! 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 Kurde. Tak, jest! Perfect score! Perfect score! Perfect score! Nie ten guzik! Nie chciałem tego guzika naciskać! Jest perfect score! Achievement! Nigdy nie stawajcie na drodze chłopca i jego hiperfiksacji. Jest więcej gier? Jest więcej gier. Nie. Nie, nie, nie mogę tego wyjaśnić. Przepraszam. Perfect. Perfect. Zdążyłem? Jak to dwa strąciłem fioletowe? Kiedy strąciłem dwa fioletowe? Przecież nie strąciłem żadnego fioletowego, jakieś dwa fioletowe. Nie. Oła. Nie, to był taki. A, tu był, tu był, tu był. O ty gnoju, o ty gnoju, ty zdradziecki gnoju. Niezła próba. Tu się schował. Nie, nie, nie. Ba, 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 ba. Perfekt. Wszystkie. Wszystkie zrobiłem.